Dwa stożki o takich samych podstawach połączono podstawami w taki sposób jak na rysunku. No widzimy podstawę jako koło. Tu jest stożek wyższy, tu jest niższy po drugiej stronie. Stosunek wysokości tych stożków jest równy trzy do dwóch. To znaczy, jeżeli narysowałbym wysokości, tu jest H jeden, tu jest H dwa. Jeżeli to jest trzy do dwóch, to na pewno bierzemy ten, tę wielkość większą, czyli H jeden do H dwa, to jest trzy do dwóch. Dalej. Objętość stożka o krótszej wysokości, czy tego dolnego, jest równa dwanaście centymetrów sześciennych. No i teraz mamy obliczyć objętość bryły utworzonej z połączonych stożków. Jest mowa, jest podana objętość tego małego stożka. Objętość małego stożka, czyli oznaczymy sobie dwójką, tak samo jak wysokość, to jest jedna trzecia pi. I teraz tak, R jest wspólne, czyli nie będę oznaczał ani R jeden, ani R dwa, czyli pi r kwadrat i razy H dwa. I ta objętość jest podana dwanaście centymetrów sześciennych. Co moglibyśmy z tego wyznaczyć? No, może najpierw z tego równania, mnożąc razy H dwa obie strony, to wysokość H jeden byłaby równa trzy drugie razy H dwa. Czyli na razie ja bym to przepisał, czyli jedna trzecia pi r kwadrat razy H dwa jest równe dwanaście i na razie tak zostawię. To zobaczmy, jak wyglądałaby objętość tego większego stożka. V jeden to jest oczywiście jedna trzecia razy pi r kwadrat, ten sam promień, ale wysokość H jeden. A wysokość H jeden jest uzależniona w taki sposób, czyli jedna trzecia razy pi r kwadrat i razy trzy drugie H dwa.
I teraz zobaczmy, że my taki układ wiemy, że wynosi dwanaście. To ja bym proponował, no jedna trzecia występuje, pi występuje, r kwadrat występuje, h dwa występuje. No przeszkadza nam to trzy drugie. Więc ja to trzy drugie dam przed wszystkie wyrażenia. trzy drugie razy jedna trzecia pi r kwadrat i razy h dwa. Co nam to dało? Od tego miejsca to mamy tu. To jest dokładnie ten sam zapis. I to jest równe dwanaście. Więc jeżeli to jest równe dwanaście, to uzyskamy trzy drugie i razy dwanaście i po skróceniu wyjdzie nam osiemnaście. Czyli objętość tego dużego stożka to jest osiemnaście centymetrów sześciennych. Polecenie. Objętość bryły utworzonej z połączonych stożków. Objętość bryły całej to oczywiście jest objętość tego stożka na górze plus objętość tego stożka na dole. Czyli V jeden obliczyliśmy, to jest osiemnaście, V dwa było podane dwanaście. A zatem jest to trzydzieści, no i teraz jednostki centymetrów sześciennych. Zobaczmy na odpowiedzi i spośród tych czterech widać, że odpowiedzią właściwą jest odpowiedź B.